Tak, Leute. Od tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku w Niemczech jest dzisiaj święto urzędowe. To jest Dzień Ojca. I dlatego zrobiłem już troszeczkę porządek na balkonie, żeby to jakoś normalnie wyglądało. Eee, no, tak to wygląda. Tu są moje znowu truskaweczki z tamtego roku. One rodzą straszliwie, już będę niedługo jadł. Tutaj jakaś gówniana satelita. Tam miejsce na grill. Zostało jeszcze tylko do wyczyszczenia tutaj wszystko, podłoga i tak dalej, nie? Ale ogólnie, no balkon mam taki dosyć duży. Można powiedzieć pół hektara. Będziemy dzisiaj fajerować. Dzień Ojca wieczorem tu się będzie siedziało i troszeczkę trzeba sobie kropnąć. Kropnąć sobie trzeba.